Słuchajcie, według mnie jest dzisiaj bardzo ważny odcinek, bo porozmawiamy sobie w nim, jak chronić się przed takimi skamami, które czyhają tak na nas w świecie kryptowalut, jak po prostu nie dać się nabrać, bo ja sam będąc youtuberem, jakkolwiek to brzmi, dostaję dziesiątki maili z każdego tygodnia z jakimś tam skamem po prostu, którzy podają się za jakiś projekt do promocji, potem muszę jakiś plik tam niby z tego maila ściągnąć, żeby tam po prostu koniec końców jakiegoś wirusa mi na komputerze zainstalować i żeby, nie wiem, na przykład się na mojego MetaMaska włamać, tak? Więc ja sam widzę, że naprawdę skala tych skamów w świecie krypto jest naprawdę ogromna i gdzieś widziałem, jak go znajdę, to teraz tutaj pojawi się na ekranie takie statystyki, jeżeli chodzi o wyłudzenia każdego roku w tym takim świecie, w tej branży kryptowalut. I jak sobie zobaczycie, że w tym roku, czy tam w tamtym roku, teraz jest styczeń, czy tam luty, ta skala była naprawdę no, ogromna, dużo większa niż w latach poprzednich. I dlatego tak ważne jest to, żeby po prostu nauczyć się bezpiecznie obsługiwać tak z giełdą, z MetaMaskiem, nie dać się nabrać, bo nawet jak sobie zobaczymy, o słuchajcie, ja wam teraz coś pokażę. Nawet jak sobie teraz tutaj wpiszemy PancakeSwap, o teraz widzę, że to zniknęło, ale jeszcze do niedawna tutaj były reklamy po prostu scam strony, które tam mają, wiecie, Pancake E z dwoma E, jakaś tam po prostu stronka, która podaje się za PancakeSwapa, była nawet pozycjonowana wyżej niż normalny PancakeSwap. Z tego powodu, że po prostu była reklama i była na samej górze. Teraz już chyba to Google na szczęście zablokowało, ale jeszcze tak do niedawna było. Słuchajcie, mniejsza z tym, więc powiemy sobie w tym odcinku, jakie były takie najpopularniejsze skamy na bazie dawnych lat oraz powiemy sobie również, jak przed tutaj tymi skamami się takimi prymitywnymi chronić, tak? Więc myślę, że to jest fajny odcinek i będzie się wam go fajnie oglądało. Pamiętajcie o nowym konkursie, jest 3 razy do wygrania po 700 zł w wybranej przez was kryptowalucie. Wyniki będą jak zwykle pod koniec lutego. Ja już nagrody za styczeń rozdałem 3 zwycięzcom, ucieszyli się i po prostu próbujcie, bo zawsze nikt nie wie. Ja też w sumie chyba nigdy nic nie wygrałem. To jest taki zawsze szok, że wow, w końcu coś mi się udało wygrać. Fajnie. Ja na przykład nigdy nic nie wygrałem, ale może ktoś z was, kto wie, cieszyłbym się. Szczególnie, że miałem jakoś urodziny niedawno, więc też jakoś tak cieszę się, że po prostu będę wam mógł zrobić jakiś tutaj prezent, więc like pod tym filmem, dajcie subskrypcję, komentarz i to was wszystko upoważni do tego, żeby wziąć udział w konkursie. Teraz również na Bybicie jest nowa promocja, tam mają chyba 1 200 000 dolarów do rozdania, także jak tam jeszcze nie macie konta albo macie już konto i chcecie wziąć w udział w tej takiej nowej, jakby takim Bybitowym konkursie, to też link do tego konkursu będziecie mieli na dole. Zobaczcie sobie, myślę, że warto sobie po prostu w nim wziąć udział, więc zaczynajmy już odcinek. Więc dobra, słuchajcie, zaczynajmy, bo pierwszy na naszej liście jest OneCoin i to jest chyba taki największy przykład scamu w takiej klasycznej formie piramidy finansowej. I wszystko zaczęło się mniej więcej tam w 2014 roku. Projekt miał swoją siedzibę w Sofii, stolicy Bułgarii.
I oficjalnie funkcjonował jako sieć marketingowa i jej członkowie otrzymywali prowizję za przyciąganie innych inwestorów, ale nie działało to tak jak nasze dzisiejsze reflinki, bo działało to troszkę inaczej, ponieważ każdy nowy inwestor musiał na start kupić sobie taki specjalny pakiet kryptowalut, aby po prostu uczestniczyć w projekcie. W sumie nie wiem, czy tam macie styczność, ale coś na kształt Omegi, która potem była w Polsce, której sprawa się ciągnie teraz, żeby tam inwestorzy mogli odzyskać swój wkład, albo jeszcze tam był FutureNet, też coś podobnego, tak. Tam to Żukiewicz kiedyś promował i tam te inne ludzie. I w ramach takiej piramidowo-kryptowalutowej sieci działały aż 3 miliony, słuchajcie, użytkowników na całym świecie i w ten sposób twórcy projektu naprawdę stworzyli kryptowalutę firmy, która była całkowicie tak oparta na oszustwie. I klasycznie obiecywano tam, wiecie, duże zwroty, minimalne ryzyko, bla, bla, bla. Ale ten biznes był po prostu piramidą finansową w takiej najczystszej formie, w której po prostu inwestorzy spłacali siebie nawzajem, a jedynymi osobami, które realnie zarabiały, byli twórcy, no plus tam oczywiście jacyś główni promotorzy, no bo wiadomo. Końcowo, słuchajcie, no jak wiadomo, w każdej piramidzie inwestorzy stali się po prostu ofiarami w momencie, gdy twórcy już odpowiednio się wzbogacili, gdy przypływ też nowych inwestorów już był taki mocno ograniczony, bo już, nie wiem, może się na jakieś tam różne nowe rynki nie mogli oni się rozrastać w takim tempie, jakby chcieli i wtedy po prostu twórcy zniknęli z pieniędzmi. I to, co najzawsze musicie na to uważać też według mnie, bo ja na przykład kiedyś byłem w Omedze, takiej tej polskiej, takiej piramidzie i też wiem, jak to wyglądało. Czy to, co oni reklamują, czy to w ogóle ma sens, bo ich model na przykład biznesowy Omegi opiera się na tym, że tam trzeba w jakieś reklamy klikać, jakieś tam ankiety wypełniać i to podobno ma na celu to, że oni tam sobie z tych reklam zarabiają. No, czy to ma sens? Nie ma sensu za bardzo. No głównie to po prostu była piramida, teraz ich ścigają, może ich kiedyś złapią. Głównie patrzę na to, czy to w ogóle ma jakąś rację bytu. To jest, myślę taka podstawa. Ale tu jeszcze wracając do tej tutaj historii z Bułgarii, z Sofii, ze stolicy Bułgarii, Ruja Ignatowa, tak? Jest w ogóle ciekawe, że to była twórczyni tego przedsięwzięcia, kobieta, albo po prostu słup, nazywana przez wielu królową kryptowalut. Przekonywała właśnie ona na swoich filmach, słuchajcie, na YouTubie, że ten OneCoin, bo tak to się nazywało, wkrótce stanie się najbardziej wpływową kryptowalutą na świecie. Były nawet zapewnienia, słuchajcie, że nowa waluta zabije bitcoina, jednak nie miała ona nawet własnego blockchaina. Płatności były za jej pomocą przyjmowane jedynie na stronach internetowych powiązanych z tym projektem, czyli tam nie na żadnej giełdzie, tylko po prostu tylko na samej stronie. Tak więc w dzisiejszych czasach nazwalibyśmy taką walutę co najwyżej shitcoinem, takim dość mocnym shitcoinem, ale pamiętajmy, że to jeszcze były lata tam 2014-2016, gdy tak to nie było wszystko mocno rozwinięte. Słuchajcie, i łącznie projekt wygenerował ponad 4 miliardy dolarów przychodu ze sprzedaży takich pakietów kryptowalut i większość tej kwoty uzyskał tam w latach właśnie 2014 do 2016, ponieważ to też były czasy, gdy tam Bitcoin i cały rynek krypto nie cieszył się jeszcze taką popularnością jak dziś, jeszcze taka świadomość na temat skamów nie była tak obszerna, że nawet teraz chyba też nie jest, skoro te słupki w tamtym roku naprawdę wywindowały tak w górę. Ciągle jest napływ i przypływ nowych inwestorów i po prostu ludzi, którzy dają się w łatwy sposób wykorzystać po prostu tam jakimś skamem, więc słuchajcie, no brak znajomości tematu w takim szerszym gronie ludzi wtedy jeszcze bardziej po prostu sprawił to, że tutaj ten scam tak dobrze się tutaj Rui Ignatowej udał. Jednak pamiętajcie, że skamy są do dziś bardzo popularne i naprawdę miejcie się na baczności, wszystko tam sprawdzacie dwa razy, że na pewno się do swojego MetaMaska logujecie, czy na pewno macie te seed phrase, żeby ich nikomu nie podawać. To jest bardzo ważne, tak jak ja wam mówię, ja jestem twórcą na YouTubie, coś tutaj sobie tworzę i do mnie też się jakieś tam różne skamy zgłaszają i to nierzadko, bo naprawdę jest ich czasem po kilka dziennie, kilkanaście w tygodniu, więc no to wam może dać do myślenia, jaka jest skala tutaj właśnie tych oszustw. I generalnie, gdy tutaj OneCoin, tutaj sobie dokończmy, zaczynał swoją działalność, to bułgarski rząd ostrzegał, tak, przed zagrożeniem, publikował on informacje o ryzyku związanym z uczestnictwem w OneCoinie, ponieważ projekt nie był żadnym instrumentem finansowym i nie był on kontrolowany przez organy regulacyjne. I to też spowodowało, że OneCoin koniec końców opuścił Bułgarię. Firma zaprzestała też współpracy z bułgarskimi bankami, ale mimo wszystko wkrótce zaczęły napływać krytyczne uwagi, spostrzeżenia dotyczące uczestnictwa w tym schemacie również z Wielkiej Brytanii, tam Austrii, Tajlandii. We Włoszech i Niemczech z kolei całkowicie zabroniono działalności OneCoina i zablokowano jego konta bankowe, co również przyczyniło się do upadku tej piramidy. Z Omegą w Polsce było tak, że oficjalnie było to zabronione, żeby z niej korzystać, z tej nawet samej strony internetowej. Dlatego to było tak, że twórcy i osoby, te, które promowały projekt, zachęcały do tego, żeby się logować na stronę poprzez VPN, tak? Poprzez jakieś IP z zagranicy, tak żeby troszkę po prostu obejść prawo. I ci ludzie w sumie też nie myśleli, że to nie jest coś dziwnego, że tak się dzieje. Czasem właśnie ludzie nie myślą. I co ciekawe, słuchajcie, OneCoin realnie zniknął z sieci dopiero w grudniu 2019 roku, także całkiem niedawno, chociaż też wiele osób twierdzi, że scam nadal funkcjonuje pod innymi nazwami i współtwórca projektu, Konstantin Ignatiew, przebywa w areszcie i grozi mu 90 lat więzienia, więc sporo. Jednak główna osoba właśnie odpowiedzialna za tego OneCoina, czyli jego siostra Ruja, jest poszukiwana listem gończym FBI. Ślad po niej zaginął, ale tam na wielu portalach możemy przeczytać, że są podejrzenia tego, że zdążyła już tam przejść jakieś operacje plastyczne i zmienić tożsamość, więc fajne tak, w sensie wiecie, jakby potem się zmieniała twarz, to jest ciekawe mega, ciekawa, ciekawa sprawa, no musiała mieć łeb na pewno i psychikę do tego, fajnie, <laughs> czy głupio, ale wiecie. Słuchajcie, kolejny scam, nie wiem, czy kojarzycie, Plus Token, ja go w sumie sam kojarzę i ten scam to nie był żaden coin, to był cały portfel kryptowalutowy oferujący wysokie zyski przy zakupie powiązanej z nim kryptowaluty Plus. I osoby stojące za tym schematem twierdziły, że zyski będą generowane przez tutaj wymiany i takie wydobycie, a także tam systemu poleceń. W rzeczywistości była to oczywiście tak jak w przypadku OneCoina po prostu piramida finansowa, która pewnego dnia po prostu się rozsypała i tutaj twórcy projektu i promotorzy przemierzali świat, tam reklamując swój produkt jako tam oparta na sztucznej inteligencji aplikacja do zarządzania cyfrowymi aktywami.
Czyli po prostu taki portfel, który miał za pomocą tam różnych bajerów przynosić nam pasywnie spore zyski. Taki potencjalny użytkownik wpłacał wtedy tak swoje krypto na ten portfel, a taki niewiarygodny algorytm sprawiał, no, że po prostu zyski rosły no, aż w oczach. I przynajmniej chociaż w aplikacji na ekranie telefonu, ponieważ był to oczywisty przekręt, a tam żadne z wyświetlanych zysków realnie nie wpływały na konta użytkowników. Oczywiście też zazwyczaj, jak to jest w takich przypadkach, oferowano też jakieś dodatkowe bonusy dla osób, które tam przyciągną nowych użytkowników. No na tym po prostu głównie te projekty zawsze bazują, na polecaniu się nawzajem i kto wpłaci tam więcej. I firma też oferowała swoim klientom taką usługę powierniczą, a w zamian mieli oni utrzymać udziały z obrotu oraz wydobycia kryptowalut i w ten sposób firma wyłudziła, słuchajcie, prawie 3 miliardy dolarów w bitcoinie od nieświadomych niczego inwestorów, więc naprawdę sporo. I teraz tu jest taki artykuł, bo nagle wypłaty, słuchajcie, ustały, nie wiadomo czemu. Aplikacja wciąż jeszcze działała i początkowo twórcy próbowali przekonywać użytkowników, że to tam chwilowe problemy, słuchajcie. Następnie środki z kryptoportfeli plus tokena zaczęły odpływać na inne adresy. I co ciekawe oraz w sumie śmieszne z jednej strony, to do jednej z transakcji twórcy dodali ironiczny opis: przepraszamy, uciekliśmy. <laughs> I to jest w sumie prawda, ponieważ potem 6 obywateli Chin stojących za tym właśnie tutaj plus tokenem uciekło do Vanuatu. Na wyspę jednak niedługo później przypłynęła za nimi chińska policja. Tak więc było to no nieudolna ucieczka, ale przynajmniej próbowali. I pomimo tam aresztowań na wolności nadal pozostaje osoba z dostępem do portfeli plus tokena. Słuchajcie, środki pochodzące od ofiar cały czas tam wędrują po różnych adresach, mikserach, giełdach do niezidentyfikowanego odbiorcy. Łącznie był to scam na kwotę przekraczającą 3 miliardy dolarów, a funkcjonował tylko przez kilka miesięcy w 2019 roku. Tak więc jest to naprawdę tutaj całkiem, całkiem niezły wynik. Kolejny projekt to BitConnect i to jest chyba taki jeden z najświeższych projektów scamów. On chyba działał w 2018 roku, z tego co kojarzę. I tutaj sytuacja wyglądała trochę inaczej niż w przypadku dwóch poprzednich projektów, chociaż niewątpliwie był to i tak ogromny scam, a straty inwestorów przekroczyły łącznie chyba 2,5 miliarda dolarów. Słuchajcie, początkowo miała to być taka platforma pożyczkowa peer-to-peer, służąca do inwestowania w bitcoin, a w dalszej fazie miał to być taki open source, który miał być zaprojektowany w celu tam zapewnienia wielu możliwości inwestycyjnych. Przede wszystkim też do osiągnięcia takich wysokich, stałych dochodów na ówcześnie takim mega niestabilnym rynku kryptowalut. No ale jak to bywa w przypadku takich projektów, plany te szybko zostały zmienione i pod koniec grudnia 2016 roku wypuszczono taki projekt ICO BitConnect Coin i bezpieczeństwo takiej inwestycji miało być zapewnione przez jej podaż, tam wynosił wtedy chyba 28 milionów na tamten moment, a jej atrakcyjność dla inwestorów zapewniały też bezpłatne transakcje pomiędzy użytkownikami i twórcy obiecywali tam trzy możliwe drogi wzrostu zainwestowanego kapitału. Pierwsza to po prostu posiadanie kryptowaluty na specjalnym portfelu BitConnect QT, tak się nazywało, miało to po prostu zapewnić odsetki w zamian za pomoc w utrzymaniu bezpieczeństwa. Druga to była handel, z kolei trzecia to było wykopywanie BCC, tej waluty BitConnectu. I tutaj naprawdę marketing został przeprowadzony na ogromną, szeroką skalę, a deklaracja tam rocznej stopy Na poziomie 120% zachęciła wielu inwestorów. W grudniu 2017 roku kapitalizacja BTC wynosiła 2,8 miliarda dolarów. Tak więc była to ogromna kwota, patrząc naprawdę na jakieś tam podobne tego typu projekty na rynku w tamtym czasie. I z kolei z czasem tam wiele znanych osób ze świata krypto zaczęło sugerować, że platforma może być oszustwem. Tutaj jest właśnie artykuł, że o tej Vitalik Buterin mówi, że to jest mega scam. Zresztą tam pisał na Twitterze, że firma obiecująca zapłacić tak wysokie odsetki jest zbudowana raczej na schemacie właśnie Ponziego, że do wypłat wykorzystuje wpłaty nowych inwestorów, co jest po prostu klasyczną piramidą finansową. I informację tutaj tę łatwo potwierdzić dla działania samego BitConnecta, który w reklamach, na mediach społecznościowych wszędzie mocno zachęcał do znajdywania nowych uczestników platformy w zamian za bonusy finansowe. Tutaj BitConnectem również zaczęły się interesować amerykańskie instytucje takie jak Securities Board, czyli taka komisja papierów wartościowych w Teksasie i chyba Północnej Karolinie. Wysunęły one swoje żądania zakończenia działalności, ponieważ dane dostarczone do projektu, do jego badań nie zawierały szczegółowych informacji o finansach, natomiast te dokumenty, które przekazano urzędom, miały charakter wprowadzający w błąd. I też w związku z takimi licznymi oskarżeniami to w styczniu 2018 roku podano komunikat o zamknięciu platformy kredytowej z powodu negatywnej presji wywieranej przez organy regulujące, co też oczywiście było taką klasyczną ucieczką z tonącego statku, jakim był cały BitConnect. I w ciągu kilku minut od ogłoszenia wartość BTC spadła o chyba 95%. Inwestorzy nagle uświadomili sobie, że przedsięwzięcie ma wiele niejasności, a przy zamkniętej platformie tokeny BTC są zwyczajnie bezużyteczne. Słuchajcie, śledztwo w tej sprawie nadal trwa, a chyba 1,5 miliona posiadaczy BTC straciło nagle z dnia na dzień około 2,5 miliarda łącznie dolarów, które po prostu wyparowały razem z całym projektem. Śledztwo nadal trwa i nie wiemy, kiedy się skończy, czy się w ogóle kiedyś skończy. Mam jeszcze do Was tak na zakończenie kodzik kolejny od Prime XBT, tutaj na $150 na wydanie na rynki futures, także macie w opisie link z kodem i po rejestracji możecie go użyć. Kto pierwszy, ten lepszy, zawsze jakiś tam darmowy hajs. Ogólnie sobie tutaj tą giełdę też wypróbujcie. Ma tutaj ona parę takich innych opcji niż jakie są na innych giełdach. Tu mamy jakieś kopiowanie tradingów od innych osób, że po prostu w zamian za procent, który oddajemy osobie, którą śledzimy, tutaj możemy według niej wykonywać trady. Tutaj czasem faktycznie jakieś tam profity w skali miesiąca są dosyć znaczne, więc to jest na pewno ciekawe. Tego tutaj na innych giełdach nie widziałem, także to jest warte tutaj wypróbowania, także w opisie macie link z kodem, zarejestrujcie się. Też słuchajcie, trzy pierwsze osoby, które zarejestrują się teraz z mojego linka i wpłacą swój depozyt, otrzymają ode mnie $10 tutaj na Bybicie, także jak tu jeszcze nie macie konta, to sobie je zróbcie. Też oczywiście sobie tutaj wykonajcie potem KYC, żebym to mógł zweryfikować. I tak jeszcze na koniec sobie tutaj zobaczmy, co tutaj dzieje się na launchpadzie Seedify. Ja sobie tutaj mam tą minimalną alokację, która tam uprawia mnie do brania udziału w tych tutaj launchpadach. Także tutaj sobie sprawdźmy, no tutaj Toyo jakieś wychodzi, tu już chyba o tym też mówiłem, za 16 dni.
Jest to troszkę ciekawa gierka, będziemy mogli grać razem z nią na PvP, czyli jakby przeciwko innym graczom, oraz PvE, czyli przeciwko po prostu botom. Będziemy też oczywiście na niej mogli zarabiać. Ogólnie cały Seedify polega na tym, że on wypuszcza tylko takie projekty gamingowe, na których można zarabiać, także to jest fajne, że jak również tutaj macie alokację w samym Seedify'u, to dostaniecie jakby, no, alokację, tak, czyli jakby udziały w każdej z gier i w każdej z gier, jak one potem wyjdą, na każdej z nich będziemy mogli zarabiać, także to jest tutaj ciekawe, że mamy takie jakby coś w stylu podwójnego zarobku i to mi się podoba. A sama gra Toyo jest taka bardzo fajna, przypomina mi jakoś Tekkena, coś w tym stylu, tutaj właśnie jakieś chłopki się biją, będą tokeny dwa, będą NFT-ki, będzie można tutaj swoje postacie kustomizować w zasadzie NFT-ków, że lewa ręka będzie inna, będzie miała inną moc, prawa będzie inna, będzie można tutaj te NFT-ki ulepszać, także tutaj to wygląda bardzo fajnie. Na razie oni tutaj swój roadmap realizują bez problemu, tutaj z niczym się nie spóźniają, także to jest tutaj również mega, mega na plus. Zobaczymy, słuchajcie, przejrzyjcie sobie to. Jak jeszcze tutaj nie macie tej alokacji, a macie tyle pieniędzy, to sobie tutaj zainwestujcie w Seedify'a, bo naprawdę na nim fajne projekty na tym launchpadzie wychodzą. Słuchajcie, to tyle. Dzięki wam za uwagę. Powiedzcie mi, jak wam się odcinek podobał, czy tutaj czegoś nowego się dowiedzieliście. I co, po prostu widzimy się w kolejnym. Dzięki i cześć.